Wyobraź sobie przez chwilę, że mógłbyś wiedzieć z pewnością, gdzie są twoi bliscy, którzy już odeszli. Ból straty jest jednym z najgłębszych, jakich możemy doświadczyć. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje miejsce pokoju i radości, które na nich czeka? Przygotuj się, aby odkryć prawdę o wiecznym przeznaczeniu tych, których kochamy i jak wiara może przemienić twój ból w nadzieję. Jeśli szukasz pocieszenia i odpowiedzi, zasubskrybuj teraz kanał i kliknij przycisk polubienia. Ten film jest dla ciebie, jeśli tęsknisz za odnalezieniem spokoju w czasie żałoby. Śmierć z chrześcijańskiego punktu widzenia nie jest postrzegana jako koniec, ale jako przejście. Jest to portal, który prowadzi nas z życia ziemskiego do życia wiecznego u boku Boga. Wiara uczy nas, że choć ból rozstania jest nieunikniony, nie musi być rozpaczliwy. Żałoba w tym kontekście jest procesem naturalnym i koniecznym. Jest to czas, który poświęcamy na przetworzenie fizycznej nieobecności tych, których kochamy, na wspominanie wspólnych chwil i dostosowanie naszego życia do nowej rzeczywistości. Biblia oferuje nam liczne przykłady postaci, które przeżywały żałobę, jak Dawid, który głęboko opłakiwał śmierć swojego syna. Jak opisano w drugiej księdze Samuela, rozdział dwunasty, wersety od szesnastego do dwudziestego trzeciego. Chrześcijańska perspektywa śmierci zaprasza nas do spojrzenia na ten moment z nadzieją i wiarą. Wierzymy, że przez Jezusa Chrystusa śmierć została pokonana i że życie wieczne jest obietnicą dla wszystkich wierzących. Ta nadzieja wzmacnia nas, byśmy mogli stawić czoła żałobie z pogodą ducha, wiedząc, że nasi bliscy są w miejscu pokoju i odpoczynku. Ważne jest, aby pamiętać, że każda osoba doświadcza żałoby w unikalny sposób. Nie ma właściwego czasu na przezwyciężenie bólu, ani właściwego sposobu wyrażania uczuć. Najważniejsze jest, aby pozwolić sobie odczuwać, szukać wsparcia w wierze i wśród ludzi, których kochamy, oraz ufać, że Bóg jest obecny w każdym momencie tego procesu. Dla wielu wiara jest latarnią, która prowadzi przez ciemność żałoby. Modlitwa, czytanie Biblii i wspólnota z innymi chrześcijanami mogą przynieść pocieszenie i siłę, by iść naprzód. Pewność, że nasi bliscy są w lepszym miejscu, pomaga nam przekształcić ból w tęsknotę i celebrować życie, które przeżyli. Ponadto wiara uczy nas znaczenia uhonorowania pamięci tych, którzy odeszli.
Możemy to robić poprzez akty dobroci, hołdy i wspomnienia, które podtrzymują przy życiu dziedzictwo miłości i wiary, które nam pozostawili. Honorując pamięć naszych bliskich, wzmacniamy naszą własną wiarę i zbliżamy się jeszcze bardziej do Boga. I tak, natura śmierci i żałoby w chrześcijańskiej perspektywie zaprasza nas do głębokiej refleksji nad sensem życia i wieczności. Wiara oferuje nam drogę nadziei i pocieszenia, ucząc nas kochać, przebaczać i żyć każdą chwilą z wdzięcznością, wiedząc, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowego życia u boku Boga. Koncepcja nieba w świętych pismach jest przedstawiana jako miejsce pokoju, radości i wiecznego odpoczynku w obecności Boga. Jest to ostateczne przeznaczenie sprawiedliwych, tych, którzy żyli zgodnie z naukami Chrystusa. Biblia opisuje niebo jako miejsce nieopisanego piękna, gdzie nie ma bólu, cierpienia ani smutku, jak możemy przeczytać w Księdze Objawienia, rozdział dwudziesty pierwszy, werset czwarty. Z drugiej strony, piekło jest opisywane jako miejsce udręki i wiecznego oddzielenia od Boga. Jest to przeznaczenie tych, którzy odrzucili boską łaskę i żyli w grzechu. Święte Pisma używają różnych obrazów do opisania piekła, takich jak nieugaszony ogień i bezdenną otchłań. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset czterdziesty szósty, Jezus mówi o wiecznej karze zarezerwowanej dla bezbożnych. Ważne jest, aby podkreślić, że interpretacja tych koncepcji może się różnić między różnymi nurtami teologicznymi w chrześcijaństwie. Niektóre nurty podkreślają dosłowność biblijnych opisów, podczas gdy inne przyjmują bardziej symboliczne podejście, interpretując niebo i piekło jako stany ducha lub warunki egzystencjalne. Niezależnie od interpretacji, koncepcja nieba i piekła odgrywa fundamentalną rolę w moralności i etyce chrześcijańskiej. Wiara w wieczną nagrodę dla sprawiedliwych i karę dla bezbożnych służy jako zachęta do czynienia dobra i dążenia do świętości. Nadzieja nieba motywuje nas do życia zgodnie z zasadami Chrystusa, podczas gdy strach przed piekłem odwodzi nas od grzechu. Ponadto koncepcja nieba i piekła zaprasza nas do refleksji nad celem życia i znaczeniem naszych wyborów. Wierzymy, że nasze działania mają wieczne konsekwencje i że sposób, w jaki żyjemy tutaj na ziemi, określi nasze przeznaczenie po śmierci. Ta świadomość prowadzi nas do poszukiwania Boga, przestrzegania Jego przykazań i miłowania bliźniego jak siebie samego.
Wiara w Chrystusa i dążenie do prawego życia są drogami, które przybliżają nas do obietnicy nieba. Praktykowanie miłosierdzia, przebaczenie i nieustanna modlitwa są przykładami, jak możemy żyć zgodnie z naukami biblijnymi i zapewnić sobie miejsce w życiu wiecznym. I tak, koncepcja nieba i piekła w świętych pismach oferuje nam wizję wieczności i zaprasza do życia zgodnie z zasadami Chrystusa. Nadzieja nieba motywuje nas do dążenia do świętości, podczas gdy strach przed piekłem odwodzi nas od grzechu. Obyśmy mogli zastanowić się nad tymi koncepcjami i szukać Boga w każdym momencie naszego życia. Komunikacja duchowa to temat, który zawsze budził wielką ciekawość i fascynację, ale także wiele kontrowersji. Przekonanie, że możliwe jest nawiązanie kontaktu ze zmarłymi, jest stare i obecne w różnych kulturach i religiach na całym świecie. Jednak potrzebne jest rozeznanie, aby oddzielić mity od prawd i uniknąć wpadnięcia w zwodnicze lub niebezpieczne praktyki. W chrześcijaństwie komunikacja ze zmarłymi jest traktowana z ostrożnością. Biblia ostrzega przed nekromancją, która jest praktyką przywoływania duchów zmarłych w celu uzyskania informacji lub przysług, jak możemy przeczytać w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział osiemnasty, wersety od dziesiątego do dwunastego. Praktyka ta jest uważana za obrzydliwość dla Boga, ponieważ odwraca uwagę od prawdziwej drogi wiary i modlitwy. Jednak niektórzy ludzie relacjonują doświadczenia komunikacji duchowej, które uważają za prawdziwe i pocieszające. Te relacje zwykle obejmują sny, wizje lub odczucia obecności, które przynoszą pocieszenie i spokój. Ważne jest, aby analizować te doświadczenia ostrożnie, szukając rozeznania w modlitwie i czytaniu Biblii, aby uniknąć błędnych interpretacji lub negatywnych wpływów. Jednym z najczęstszych mitów dotyczących komunikacji duchowej jest idea, że każdy może nawiązać kontakt ze zmarłymi w dowolnym momencie. Prawda jest taka, że jeśli taka komunikacja jest możliwa, zwykle występuje spontanicznie i nieoczekiwanie, a nie poprzez rytuały czy konkretne praktyki. Ponadto należy zwracać uwagę na oznaki fałszu, takie jak wiadomości sprzeczne z naukami biblijnymi lub promujące strach i zamieszanie. Innym mitem jest przekonanie, że duchy zmarłych mają moc wpływania na nasze życie lub udzielania nam nieomylnych rad.
Prawda jest taka, że po śmierci każda osoba jest sądzona przez Boga i otrzymuje należne jej przeznaczenie. Duchy zmarłych nie mają mocy ingerowania w świat żywych ani prowadzenia nas w naszych decyzjach. Naszym przewodnikiem powinno być zawsze Słowo Boże i prowadzenie Ducha Świętego. Fundamentalne jest poszukiwanie prawdy w Biblii i modlitwie, abyśmy nie byli oszukiwani przez fałszywe obietnice lub praktyki, które oddalają nas od Boga. Komunikacja duchowa, jeśli jest autentyczna, powinna przynosić pocieszenie, no pokój i nadzieję, a nigdy strach, wątpliwości czy zamieszanie. Wiara w Chrystusa daje nam pewność życia wiecznego i wspólnoty ze świętymi, którzy już odeszli. Możemy uhonorować pamięć naszych bliskich poprzez modlitwę, wspominanie ich nauk i świadectwo ich wiary. To jest prawdziwa komunikacja duchowa, która jednoczy nas z Bogiem i naszymi braćmi w Chrystusie. Zmartwychwstanie umarłych jest jednym z filarów wiary chrześcijańskiej, obietnicą, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowego życia w komunii z Bogiem. Wierzymy, że tak jak Jezus Chrystus zmartwychwstał trzeciego dnia, tak wszyscy, którzy w Niego wierzą, również zmartwychwstaną do życia wiecznego, jak naucza pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty. Biblia opisuje zmartwychwstanie jako chwalebne i transformujące wydarzenie, w którym nasze śmiertelne ciała zostaną przyodziane w nieśmiertelność i niezniszczalność. Będziemy mieli uwielbione ciała, podobne do ciała zmartwychwstałego Chrystusa, zdolne do zamieszkania w obecności Boga na zawsze. Ta nadzieja wzmacnia nas, byśmy mogli stawić czoła śmierci z wiarą i ufnością, wiedząc, że czeka nas życie wieczne. Życie wieczne z kolei jest obietnicą pełnej i szczęśliwej egzystencji w obecności Boga. Jest to miejsce pokoju, radości i miłości, gdzie nie będzie już bólu, cierpienia ani smutku. Biblia opisuje życie wieczne jako niebiańską ucztę, miasto ze złota i drogocennych kamieni, ogród rozkoszy. W Księdze Objawienia, rozdział dwudziesty pierwszy, werset czwarty, czytamy, że Bóg otrze wszelką łzę z oczu i że śmierci już nie będzie. Ważne jest podkreślenie, że zmartwychwstanie umarłych i życie wieczne są darami od Boga, udzielanymi poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa. Nie możemy zdobyć zbawienia przez nasze własne zasługi, ale otrzymujemy je jako dar boskiej łaski. Wierzymy, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu, aby zapłacić za nasze grzechy i że wierząc w Niego, jesteśmy przebaczeni i pojednani z Bogiem. Nadzieja zmartwychwstania i życia wiecznego motywuje nas do życia zgodnie z zasadami Chrystusa, do miłowania Boga i bliźniego, do praktykowania sprawiedliwości i dobroci.
Wiemy, że nasze działania mają wieczne konsekwencje i że sposób, w jaki żyjemy tutaj na ziemi, wpłynie na nasze przeznaczenie po śmierci. Dlatego każdego dnia dążymy do świętości i zgodności z wolą Bożą. Ponadto zmartwychwstanie umarłych i życie wieczne pocieszają nas w godzinie straty i żałoby. Wierzymy, że nasi bliscy, którzy umarli w Chrystusie, cieszą się teraz obecnością Boga i że pewnego dnia dołączymy do nich w niebiańskiej chwale. Ta nadzieja pomaga nam przekształcić ból w tęsknotę i celebrować życie, które przeżyli. I tak, zmartwychwstanie umarłych i życie wieczne są wielką nadzieją wiary chrześcijańskiej. Wierzymy, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowego życia w komunii z Bogiem. Obyśmy mogli żyć zgodnie z tą nadzieją, dążąc do świętości i zgodności z wolą Bożą, abyśmy pewnego dnia mogli cieszyć się pełnią życia wiecznego. Wiara odgrywa kluczową rolę w akceptacji straty i nadziei na ponowne spotkanie z naszymi bliskimi, którzy odeszli. W momentach żałoby wiara oferuje nam solidny fundament do stawienia czoła bólowi, smutkowi i tęsknocie. Wierzymy, że Bóg jest obecny w każdym momencie tego procesu, pocieszając nas i wzmacniając, abyśmy mogli iść naprzód. Wiara uczy nas, że śmierć nie jest końcem, ale przejściem do nowego życia w obecności Boga. Wierzymy, że nasi bliscy, którzy umarli w Chrystusie, cieszą się teraz wiecznym pokojem i radością, wolni od wszelkiego cierpienia i bólu. Ta pewność przynosi nam pocieszenie i nadzieję, pomagając przekształcić ból w tęsknotę i celebrować życie, które przeżyli. Ponadto wiara oferuje nam nadzieję na ponowne spotkanie. Wierzymy, że pewnego dnia dołączymy do naszych bliskich w niebiańskiej chwale, gdzie będziemy żyć razem na zawsze w obecności Boga. Ta nadzieja motywuje nas do wytrwania w wierze, dążenia do świętości i zgodności z wolą Bożą, abyśmy pewnego dnia mogli cieszyć się pełnią życia wiecznego. Biblia oferuje nam liczne przykłady postaci, które znalazły pocieszenie i nadzieję w wierze w momentach straty. Hiob na przykład stracił swoje dzieci, majątek i zdrowie, ale zachował niewzruszoną wiarę w Boga, jak opisano w księdze Hioba. Dawid z kolei głęboko opłakiwał śmierć swojego syna, ale znalazł pocieszenie w pewności, że jest on teraz w obecności Boga. Wiara uczy nas ufać w mądrość i miłość Boga, nawet gdy nie rozumiemy Jego zamiarów. Wierzymy, że Bóg ma cel dla każdego życia i że wszystkie rzeczy współdziałają dla dobra tych, którzy Go kochają. Zgodnie z listem do Rzymian, rozdział ósmy, werset dwudziesty ósmy. Ta ufność pomaga nam zaakceptować stratę z pogodą ducha, wiedząc, że Bóg ma kontrolę nad wszystkimi rzeczami. Aby wzmocnić swoją wiarę w momentach straty, sugeruję, abyś poświęcił się modlitwie, czytaniu Biblii i wspólnocie z innymi chrześcijanami. Modlitwa łączy nas z Bogiem i pozwala nam wyrazić nasze uczucia, wątpliwości i potrzeby. Czytanie Biblii objawia nam prawdę o życiu, śmierci i wieczności, oferując pocieszenie i nadzieję. Wspólnota z innymi chrześcijanami zapewnia wsparcie, zachętę i braterską miłość. Wiara odgrywa fundamentalną rolę w akceptacji straty i nadziei na ponowne spotkanie. Obyśmy mogli wzmacniać naszą wiarę każdego dnia, szukając Boga w każdym momencie naszego życia, abyśmy mogli stawić czoła bólowi z pogodą ducha, przekształcić tęsknotę w nadzieję i cieszyć się pełnią życia wiecznego. Doświadczenia z pogranicza śmierci, N D E i relacje o wizjach zaświatów budziły wielkie zainteresowanie i ciekawość przez wieki. Ludzie, którzy przeszli przez krytyczne momenty zdrowotne, takie jak zatrzymanie akcji serca czy poważne urazy, relacjonują żywe i transformujące doświadczenia, które obejmują uczucia pokoju, intensywnego światła, oddzielenia od ciała i spotkania ze zmarłymi bliskimi. Te relacje były przedmiotem badań lekarzy, psychologów i teologów, którzy starają się zrozumieć naturę i znaczenie tych doświadczeń. Niektórzy badacze uważają, że N D E są czysto biologicznymi zjawiskami, spowodowanymi zmianami w funkcjonowaniu mózgu w sytuacjach ekstremalnego stresu. Inni twierdzą, że N D E są dowodem na istnienie życia po śmierci i duchowej rzeczywistości. W chrześcijaństwie N D E i relacje o wizjach zaświatów są traktowane z ostrożnością. Biblia ostrzega nas przed poszukiwaniem znaków i cudów oraz wzywa do zaufania Słowu Bożemu jako jedynemu źródłu prawdy. Jednak wielu chrześcijan uważa, że N D E mogą być przejawem boskiej łaski, przebłyskiem niebiańskiej chwały udzielonej przez Boga w momentach wielkiej potrzeby. Ważne jest, aby analizować te relacje z rozeznaniem, szukając przewodnictwa Ducha Świętego i światła Słowa Bożego. Powinniśmy unikać sensacyjnych lub fantazyjnych interpretacji i skupić się na biblijnych naukach o życiu, śmierci i wieczności. Wiara chrześcijańska oferuje nam solidną i pewną nadzieję, która nie zależy od subiektywnych doświadczeń czy relacji osób trzecich. Jednym z najbardziej interesujących aspektów N D E jest transformujący wpływ, jaki mogą mieć na życie ludzi. Wielu relacjonuje, że po doświadczeniu zaczynają bardziej cenić życie, bardziej kochać bliźniego i szukać większego celu w swoich działaniach. N D E mogą budzić świadomość znaczenia wiary, nadziei i miłości oraz motywować ludzi do życia zgodnie z zasadami Chrystusa. Jednak trzeba uważać, aby nie przeceniać N D E lub przekształcać ich w nową formę religii. Wiara chrześcijańska nie opiera się na nadzwyczajnych doświadczeniach, ale na objawieniu Boga w Jezusie Chrystusie, poświadczonym w Piśmie Świętym. Powinniśmy szukać Boga w modlitwie, rozważać Jego Słowo i żyć zgodnie z Jego przykazaniami, abyśmy mogli cieszyć się pełnią życia wiecznego. Doświadczenia z pogranicza śmierci i relacje o wizjach zaświatów zapraszają nas do refleksji nad naturą życia, śmierci i wieczności. Obyśmy mogli analizować te relacje z rozeznaniem, szukając przewodnictwa Ducha Świętego i światła Słowa Bożego, abyśmy mogli wzmocnić naszą wiarę i żyć zgodnie z zasadami Chrystusa. Uhonorowanie pamięci bliskich, którzy odeszli, jest sposobem na podtrzymanie miłości i dziedzictwa, które nam pozostawili. Istnieje wiele sposobów, aby to zrobić, od prostych, codziennych czynów, po bardziej złożone i znaczące hołdy. Najważniejsze jest, aby hołd był szczery i odzwierciedlał wartości i nauki, które nam przekazali. Jednym z najczęstszych sposobów uhonorowania pamięci bliskich jest wspominanie. Możemy wspominać szczęśliwe chwile, które dzieliliśmy, zabawne historie, które przeżyliśmy razem, cenne nauki, które otrzymaliśmy. Możemy przechowywać zdjęcia, listy, przedmioty i pamiątki, które przywołują ich obecność w naszym życiu. Innym sposobem uhonorowania pamięci bliskich jest czynienie dobra. Możemy wykonywać akty miłosierdzia w ich imieniu, pomagać potrzebującym, bronić sprawiedliwych spraw, promować pokój i sprawiedliwość. Czyniąc dobro, utrwalamy dziedzictwo miłości i dobroci, które nam pozostawili. Możemy również uhonorować pamięć bliskich poprzez celebrowanie życia. Możemy organizować msze, nabożeństwa, spotkania rodzinne, przyjęcia i wydarzenia, które celebrują życie które przeżyli i pozytywny wpływ, jaki mieli na nasze życie. Celebrując życie, uznajemy, że śmierć nie jest końcem, ale przejściem do nowego życia w obecności Boga. Wiara odgrywa fundamentalną rolę w procesie żałoby i poszukiwaniu pocieszenia. Wierzymy, że Bóg jest obecny w każdym momencie tego procesu, pocieszając nas, wzmacniając i prowadząc. Wiara oferuje nam nadzieję życia wiecznego i ponownego spotkania z naszymi bliskimi w niebiańskiej chwale. Aby znaleźć pocieszenie w wierze, możemy poświęcić się modlitwie, czytaniu Biblii i wspólnocie z innymi chrześcijanami. Modlitwa łączy nas z Bogiem i pozwala nam wyrazić nasze uczucia, wątpliwości i potrzeby. Czytanie Biblii objawia nam prawdę o życiu, śmierci i wieczności, oferując pocieszenie i nadzieję. Wspólnota z innymi chrześcijanami zapewnia wsparcie, zachętę i braterską miłość. Uhonorowanie pamięci bliskich i znalezienie pocieszenia w wierze to sposoby na przekształcenie bólu w tęsknotę, smutku w nadzieję i straty w dziedzictwo. Obyśmy mogli podtrzymywać pamięć o tych, których kochamy, czynić dobro w ich imieniu i szukać Boga w każdym momencie naszego życia, abyśmy mogli cieszyć się pełnią życia wiecznego. Przesłanie, które musisz nosić w sercu, to to, że śmierć nie jest nieprzekraczalną barierą, ale przejściem do wieczności. Twoi bliscy nie są zagubieni, ale czekają na moment ponownego spotkania w boskiej chwale. Wiara jest latarnią, która oświetla drogę żałoby, przekształcając ból w nadzieję, a tęsknotę w pewność. W świetle wszystkiego, co zostało powiedziane, zastanów się, jak honorujesz pamięć tych, którzy odeszli? Jakie działania możesz podjąć dzisiaj, aby wzmocnić swoją wiarę i zbliżyć się do wiecznego spotkania? Jeśli ten film poruszył twoje serce, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej przesłań wiary i nadziei. Zostaw swoje polubienie i udostępnij ten film przyjaciołom i rodzinie, aby więcej osób mogło znaleźć pocieszenie i pokój w momentach żałoby. A aby kontynuować swoją podróż wiary, obejrzyj film, który YouTube poleca obok. Będzie bardzo przydatny dla twojej wiedzy i chrześcijańskiego wzrostu.